Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj opowiem Ci o dwunastu największych błędach, które popełniasz podrywając kobiety. Jeżeli więc chciałbyś, żeby zaczęło Ci wreszcie dobrze iść w relacjach z kobietami, to ten film jest z pewnością dla Ciebie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to ja zajmuję się flirtem, podrywaniem i relacjami od dwa tysiące szóstego roku. Jestem trenerem i nauczam tego typu różnych rzeczy właśnie mężczyzn. I wiesz co? Ja zauważyłem, że wielu facetów popełnia takie błędy, z których nie do końca sobie zdają sprawę. Czasami są to, no, niewielkie, które dość łatwo można naprawić, a czasami są to dość poważne błędy, które niestety przekreślają cał-, całościowo po prostu sukces w relacjach z kobietami. Natomiast jeżeli chciałbyś, żeby zaczęło Ci lepiej iść, to obejrzyj ten film. Zapoznaj się z tymi rzeczami, o których teraz będę mówił i zastanów się, czy przypadkiem niechcący nie popełniasz niej części z nich. Może nie zdawałeś sobie z tego sprawy. To są rzeczy, które dość łatwo można rozwiązać. Wystarczy tylko odrobina wysiłku, a już zobaczysz, że pójdziesz do góry, pójdziesz do przodu i będziesz miał o wiele lepsze rezultaty. Więc nie przedłużając, do dzieła i oto pierwsza z tych dwunastu rzeczy. Jednym z najpowszechniejszych błędów, które można popełnić, który wielu mężczyzn niestety no, popełnia, jest bycie pijanym. Jeżeli pijesz za dużo, jeżeli idziesz na imprezę i musisz wypić, wiesz, yy, trzy setki, żeby w ogóle się rozruszać i tak dalej i zacząć jakoś z ludźmi rozmawiać, no to pojawia się tutaj bardzo duży kłopot, dlatego że po pierwsze, zauważ, że większość kobiet no, na tych imprezach jednak stara się zbyt dużo nie pić, dlatego że to trochę wstyd, upije się, będzie szła w tych szpilkach, zaraz się zabije. Poza tym, no, dziewczyna pijana to też nie jest zbyt dobry widok, prawda? Poza tym kobiety też starają się o siebie jakoś jednak dbać, o swoje bezpieczeństwo, ale też i o bezpieczeństwo koleżanek. Więc z reguły nie piją dużo. Słuchaj, nie ma problemu, żeby wypić dwa, trzy drinki, czy przez całą noc cztery, tak? Ale jeżeli już zaczyna ci się język trochę plątać, jeżeli robi ci się taka lekka bania, czego często możesz nie zauważyć, no to po pierwsze, będziesz miał problem taki, że będziesz miał inny poziom energii niż dziewczyna. No, ona jest troszeczkę bardziej trzeźwa, ty jesteś trochę bardziej pijany, no i to zbyt dobrze nie działa. Pewnie nieraz zauważyłeś, że byłeś w miarę trzeźwy, gadałeś z jakąś dziewczyną, która była pijana i kurde, nie potrafiłeś złapać z nią kontaktu. Ona była uuu, A ty byłeś w miarę normalnym takim stanie emocjonalnym, no i tak też trochę o czym tutaj rozmawiać. Albo byłeś kiedyś na imprezę wbijasz, wszyscy już pijali, to jeszcze trzeźwiej, tylko tak, o kurde, dawajcie, polejcie tutaj karniaka albo od razu, od razu cztery, bo się nie dogadamy, tak? Więc yy, sytuacja, w której właśnie jesteś zbyt pijany, też nie jest dobrą rzeczą, no bo mm, no, to będzie nie tylko właśnie utrudniać ci kontakt z kobietą, ciężko ci będzie dostrzec na przykład, czy ona jest naprawdę zainteresowana, czy ona nie jest zainteresowana, czy ona na ciebie leci, na ile, na, na ile ona na ciebie leci, ale też po prostu najzwyczajniej w świecie nie jest to, nie jest, nie wygląda to fajnie, nie jest to coś, co robi mężczyzna z klasą. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga kwestia, jesteś niezadbany. Słuchaj, jeżeli masz brudne buty, jeżeli masz Twoje ciuchy nie pachną świeżo, jeżeli na przykład masz przetłuszczone włosy, jesteś niedogolony, albo gdzieś tam jakieś inne, nie wiem, brudne paznokcie czy cokolwiek tego typu, to jesteś skreślony w oczach większości kobiet. Więc dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, no nie jest to atrakcyjne, jakiś tam brud czy takie niedomycie, tak to nazwijmy, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która jest nieatrakcyjna w tym wszystkim, no to to, że jeżeli nie potrafisz o siebie zadbać, o, no to albo jesteś nieogarem życiowym, który nie zwraca na takie rzeczy, rzeczy uwagi, ona dopiero wtedy sobie myśli, okej, brudne paznokcie, ciekawe gdzie ma jeszcze brud, to jest jedna rzecz, a po drugie, ciekawe jak jego dom wygląda, to nie jest fajne. Będę musiała po nim sprzątać, no brudas, nie? Ale jest jeszcze kolejna rzecz. <clears throat> To pokazuje, że nie jesteś społecznie w jakiś sposób um, dostosowany, że nie rozumiesz pewnych norm społecznych, w których należy się poruszać, w których należy się obracać. Dlaczego kobiety się nawet do pracy, czy na spacer z koleżanką w miarę ładnie starają ubrać i jakiś tam nawet szczątkowy, ale makijaż zawsze jest, dlatego że doskonale wiedzą, że takie są reguły społeczne, tego się oczekuje i chcą się też dostosowywać do tego, co jest um, uznawane no, za właściwe społecznie. I mężczyzna, który jest ogarnięty, który jest inteligentny, też rozumie, że wyjść w brudnej, poplamionej, przepoconej koszuli na miasto do ludzi, no to też nie jest taka fajna rzecz, bo to obniża po prostu jego wizerunek. To po prostu pokazuje, że gościu myśli. Trzecia kwestia to jest byle jakość. Słuchaj, jeżeli nie masz żadnych pasji, nie masz charakteru, nie masz osobowości, jesteś taki, że wtapiasz się gdzieś tam w ten tłum, jesteś zwykłym, <laughs> zwykłym, zwykłą mróweczką, która gdzieś tam sobie po prostu żyje w jakiejś firmie i to jest to jest wszystko, no to nie jest to też coś atrakcyjnego. Więc znajdź jakąś pasję, zacznij coś robić, wyróżnij się jakoś zachowaniem, wyróżnij się ubiorem, naucz się fajnie tańczyć, ubierz się w jakiś ciekawy sposób, załóż czerwoną może koszulę, albo jakąś seledynową, to też nie każdemu oczywiście pasuje. Ale chodzi o to, żebyś jakoś się wyróżnił z tego tłumu, żebyś nie był jednym z tych wszystkich gości, którzy są zawsze tacy, się starają zamknąć w tym tłumie, bo się trochę boją tego, żeby się wyróżnić i tak Troszeczkę tak się starają gdzieś tam przyśliznąć, więc wszyscy mają dżinsy, t-shirt, bluza i to jest wszystko. Postaraj się być kimś innym. Postaw na oryginalność po to, żeby kobieta zwróciła na ciebie uwagę i też zobaczyła, że masz jaja na tyle, żeby być trochę nonkonformistą. Czwarty powód to jest to, że mówisz cicho. I tutaj są dwie rzeczy. Po pierwsze, osoby, które mówią cicho, to są osoby nieśmiałe, to są osoby zamknięte, które się tak troszeczkę źle czują wśród ludzi. No i niestety, no to właśnie pokazuje tę niepożądaną cechę charakteru. Drugi powód jest czysto praktyczny. Jeżeli ktoś do ciebie podchodzi, na przykład wstawiony i to, że do ciebie mówi tak, że tu go nie jesteś w stanie zrozumieć, albo ktoś mówi na tyle cicho, że musisz się wsłuchiwać, co ta osoba w ogóle do ciebie mówi, to też taka osoba, no nie chce ci się z nią rozmawiać, prawda? Nie chce ci się jej słuchać, no dlatego, że to wymaga od ciebie jakiegoś monstrualnego wysiłku. I tak samo jest z kobietą, jak podchodzisz do niej i mówisz tak, że ona ciebie w ogóle a, to odwróci się, nie będzie chciała z tobą rozmawiać, no bo musi wkładać wysiłek i wysilać się, żeby zrozumieć gościa, którego tak naprawdę nie zna i nie rozumie. Już pomijając oczywiście kwestię tej pewności siebie. Piąta kwestia to jest przynudzanie. I wielu gości niestety przynudza. Dziewczyna zaczyna z dziewczyną rozmawiać, zaczyna opowiadać, czym się zajmuje, co robi i potrafi przez pół godziny gadać o tym, że siedzi na przykład w finansach i jak to on tam rozlicza różne tabelki i robi jakieś analizy finansowe i tego typu rzeczy. To nie jest też <laughs> fajne czy interesujące. No po prostu taki gościu energia spada, a jak ktoś przynudza, to uznajemy, że taka osoba jest nudna. Więc postaraj się być bardziej ciekawym człowiekiem, mieć szerszą wiedzę. Jak czegoś nie wiesz, to zacznij o, czym, o tym czytać. Postaraj się dowiedzieć jak najwięcej. Wtedy rozmowa z tobą będzie interesująca i ciekawa. I ty będziesz dla kobiety ciekawym, interesującym facetem, a nie kolejnym zamulastym przynudzaczem, który tak naprawdę, no, no spoko, fajnie, sympatyczny koleś, ale nie chce mi się z nim siedzieć, gadać, bo w zasadzie to nic ciekawego. Więc zwróć na to uwagę. Kolejna kwestia to jest mowa ciała. I wielu facetów na przykład ma problem z utrzymywaniem kontaktu wzrokowego. E, na przykład y, przyjmują pozycję defensywne, krzyżują ręce, krzyżują nogi. Już noga na nogę to jest już w ogóle masakra. Więc e, naucz się, po pierwsze, mieć bardziej otwartą pewność siebie mowę ciała, utrzymywać kontakt wzrokowy, właściwy uśmiech, szczery, otwarty, serdeczny, taki, który będzie przyciągał ludzi, który będzie pokazywał też, że jesteś pewnym siebie, asertywnym, odważnym mężczyzną, który po prostu chwyta życie garściami. Tak samo postawa ciała. Widzisz, ja, ja, ja na przykład też dużo siedzę gdzieś tam na przykład przy kompie. Niestety tak, taką mam pracę, że montuję dla ciebie te filmy, robię te różne rzeczy.
No i trochę czasu przy komputerze spędzam. No i muszę cały czas codziennie staram się pracować nad tym, żeby jednak mieć tę postawę ciała jakąś taką bardziej wyprostowaną i za bardzo się nie garbić, bo to też jest spory problem, więc zwróć na to uwagę. Siódma kwestia to są goście, którzy ciągle gadają o sobie. E, tak już troszeczkę mówimy o tym przynudzaniu i to się bardzo mocno z tym wiąże. Jeżeli ciągle mówisz o sobie, starasz się w szczególności zaimponować kobiecie i gadasz, opowiadasz o sobie, o rzeczach, które ciebie interesują, gadasz, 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 a kobietą się nie zainteresujesz, to ona w jej oczach jesteś gościem, który próbuje zaimponować, który próbuje sprawić, żeby ona sobie pomyślała, że o, jaki super gość, jaki super facet. Tymczasem nie tędy droga. Tak naprawdę to, co musisz zrobić, to nie tylko otwierać się i pokazywać, że jesteś fajnym, ciekawym facetem, ale przede wszystkim chcieć poznać kobietę. Więc musi być dwustronna rozmowa między wami i nie tylko, że ciągle gadasz, gadasz, gadasz o sobie, ale również, że chcesz ją poznać, co też ułatwi ci prowadzenie rozmowy, no bo ile czasu można gadać samego z siebie? To jest strasznie męczące. A jak ona coś powie od siebie, to też będzie to ułatwiało tobie rozmowę i wreszcie będziesz mógł chwilę odsapnąć. Ósma kwestia to jest zbytnie staranie się. I cała masa gości, ja widzę, wiesz, no tak strasznie starają się kobietom zaimponować, co oni to robią, kim oni są, czemu to oni się nie zajmują, za jakoś tam szpanować jej wiedzą, że o, ja się też uczę hiszpańskiego, ona o, no i zacznie do niej mówić po hiszpańsku. I on wtedy, a nie, no wiesz, bo to ja się dopiero chcę zacząć uczyć, tak? I wtedy jest pół, oj, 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 koleś, to ty nie masz czegoś, co jest tobie fajnego, co jest interesującego, tylko musisz próbować być fajniejszy jeszcze niż jesteś, myślisz, że jesteś nieadekwatny, niewystarczająco dobry dla tej kobiety, no to jest trochę kicha. Tak samo zbytnie staranie się. Słuchaj, no trzeba być dżentelmenem, trzeba być miłym, możesz postawić dziewczynie drinka i tak, a fajnie, że sobie postawię ci drinka, chodźmy, może dosiądziemy się do dziewczyn, ale jeżeli robisz to na takiej zasadzie, że za wszelką cenę, wiesz, stawiasz jej jakiegoś drinka, żeby ona to doceniła i wywrzeć na niej wrażenie, to nie jest fajne, to nie jest dobre. Ty masz być fajny taki, jaki jesteś. Oczywiście starać się być lepszym, o relacji, o związek też troszeczkę się postarać, ale też nie przesadzaj. Kolejna kwestia to jest zbytnie angażowanie się, takie zbyt szybkie, zbyt mocne. I yy, to niestety ostatnio jest plaga, że faceci są jak gdyby trochę sfrustrowani i często na przykład po pierwszym spotkaniu z Tindera od razu wyznają dziewczynie miłość, że widzą jakąś przyszłość z nią. Przecież to jest jakaś masakra, ty tej kobiety tak naprawdę nie znasz. Albo wystarczy, że dziewczyna się uśmiechnie i już facet za nią biegnie i się angażuje i strasznie chce, żeby coś z tego wyszło. Nie, musisz mieć luz. Zaangażowanie musi iść z obu stron. Nie powinieneś za bardzo się starać, czy od razu się wkręcać, że po pięciu minutach, o Jezus Maria, taka gorąca laska ze mną rozmawia i ty już jesteś napalony i chcesz ją koniecznie bzyknąć. Nie, Chill, brachu, na luzie, musisz powoli, stopniowo do tego dojść. Dziesiątą kwestią jest brak eskalacji. Eskalacja to jest podążanie wyżej i dalej, czyli wbijanie waszej relacji na wyższe poziomy z jednej strony, ale również eskalowanie na przykład dotyku. Jeżeli nie dotykasz kobiety, jeżeli nie przychodzisz na bardziej intymne tematy, na przykład marzeń, fantazji, jakichś tam również erotycznych, bo o takich rzeczach też warto rozmawiać, czy nie, nie, nie rozmawiacie o tak, na takie bardziej osobiste, emocjonalne tematy, takie, które dotyczą was jako ludzi, no to ta relacja gdzieś pozostaje w takiej sferze czysto koleżeńskiej, nie idzie w kierunku takiej bardziej szczerej, emocjonalnej relacji serce do serca, tak to nazwijmy. Więc jak nie eskalujesz pod tym kątem, to jest kicha tak samo z dotykiem. Jeżeli wy się spotykacie, jest pierwsza randka, jest druga randka, jest trzecia randka, ty jej nie objąłeś, nie pocałowałeś, nie przytulałeś, no to robi się troszkę kiepskawo. Niestety. Niestety. Więc to, co musisz zrobić, to musisz eskalować w tej relacji i musisz sprawić, żeby te dziewczyny, no te, te dziewczyny, czy ta <laughs> dziewczyna, tak, żeby te kobiety, z którymi się spotykasz, zaczęły czuć, że widzisz w nich kogoś więcej niż po prostu koleżankę, z którą gadasz, i musisz zacząć robić to stopniowo, bo też jak się nagle na nią rzucisz, no to może odnieść zupełnie odwrotny skutek, bo ona wtedy sobie pomyśli, wow, będzie zaskoczona trochę, tak? Więc musisz też ją przyzwyczaić do tego i poprowadzić waszą relację naturalnie przez eskalowanie właśnie dotyku do coraz to bardziej intymnego, do takiej bardziej seksualnej relacji. Jedenastym błędem, jedenastym problemem, który być może nie jest do końca taki oczywisty, ale jest brak pewności siebie. Jeżeli brakuje ci pewności siebie, jeżeli jesteś nieśmiały, no to nie tylko jest to mało atrakcyjne dla kobiet, ale jest to blokada, którą jest trudno przeskoczyć. Mianowicie dlatego, że nie będziesz podejmował działania. Bo jeżeli boisz się, co ona sobie pomyśli, co ona odpowie, albo boisz się, żeby spieprzyć, albo nie czujesz się wystarczająco dobry dla niej, żeby ona z tobą chciała pójść do łóżka, no to jest tutaj spory kłopot, bo po prostu nie podejmiesz działania, będziesz spięty, będziesz zestresowany. Więc zacznij pracować nad swoją pewnością siebie, zacznij ją pompować, zapisz się na sztuki walki, zacznij przełamywać te swoje granice, rozmawiać coraz to więcej z ludźmi, a im więcej z tymi ludźmi będziesz rozmawiał, to tym łatwiej ci będzie otworzyć się, podejmować ryzyko i działać. Więc koniecznie zajmij się swoją pewnością siebie. Zresztą tutaj na kanale też znajdziesz dużo filmów na ten temat. No i dwunasta kwestia, słuchaj, to jest brak kultury. Niestety, jeżeli na przykład chcesz pokazać, jaki to ty nie jesteś i lądujecie w pubie i do barmana krzyczysz, e, barman, kiedy długo to trzeba będzie czekać? No to mimo, że nie jest to może coś wielkiego, no to dziewczyny popatrzą, no trochę niegrzeczne zachowanie, bo barman jest w pracy, tak? On oczywiście obsługuje różnych klientów i za chwilę podejdzie do ciebie. Więc uważaj też na tego, tego typu sytuacje, gdzie, gdzie no po prostu pokażesz jakiś brak kultury.
Dlatego, że jak wychodzi taka słoma z butów, no to ona sobie wtedy myśli, a jak tak się zachowuje do ludzi w takich sytuacjach, no to pewnie tak naprawdę dobrze wychowany facet to to też nie jest. A kobiety bardzo mocno patrzą na to ze względów po pierwsze wizerunkowych, a po drugie, jak ktoś dba o innych ludzi, nawet o obcych, typu barman, barmanka, kelner, kelnerka, whatever, no to znaczy, że to jest człowiek, który naprawdę się troszczy o ludzi. Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacje i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.